Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Kochani, witajcie. Witam Was, kłaniam się niziutko i zapraszam na poranną gimnastykę. Kochani, -2. Lekko takie zachmurzone to nasze niebo. Nie przejaśnia się, bo zapowiadają śnieg, także kochani, rozluźniamy. W pierwszych słowach mego listu witam Roksolanko, dzień dobry, co u Ciebie słychać? Czyli na wejście lecimy z opukiwaniem. Tak, kochani. Wtorek, luty, w Polsce -20. No, jak powiedziałam w pracy wczoraj koleżankom, że w Polsce -20, to wszyscy w szoku. No tak, bo -20 to jest naprawdę dużo. A jeszcze niech troszeczkę powieje. I już, zaraz zaczniemy, kochani. Troszeczkę tak zaczniemy, właśnie zaczęliśmy od opukiwania. Ok, i luz. Raz, dwa. Wymach rękami. Rozluźniamy nasz kręgosłup. O, sroka widzę tutaj. Ona już od wczoraj. Słyszycie, jak gada? Alinko, dzień dobry. <laughs> Filipie, witaj. Marcinie, dzień dobry. Damian, witaj. <laughs> Sylwusiu, witaj. Bożenko, dzień dobry. Aniu, dzień dobry. Rosalio, dzień dobry. <laughs> Mario, witaj. Klubik ćwiczących, witam i klubik oglądający. Jadziu, dzień dobry. Mariola, witaj. Ale powiem Wam, kochani, że nie wiem, czy wiecie, sprawdzałam dzisiaj na dzień 2 lutego. Z informacji wynika, że w Polsce zamarzło już w tym roku, w tym 26, 41 osób. Kochani, czy słyszeliście to w głównych wiadomościach? Znaczy ja nie słyszałam, bo nie oglądam, ale sprawdziłam sobie. Ale cisza, cisza. No takim przykrym wypadkiem było, że dziecko dwumiesięczne w Radomiu zamarzło z wychłodzenia. Tak. O. I dzisiaj była informacja, bo akurat słuchaliśmy Radia Radomskiego, posłuchajcie, pierwszy raz słyszałam, żeby uważać, że dzieci to szybko, zresztą osoby starsze też, reagują na zimną temperaturę, kochani. Tak, jak już 41 osób zamarzło, to zaczyna być informacja w ogóle, że trzeba uważać. No tak, no jak czegoś nie było, no od tego, kochani, są gospodarze. No ale jak jest lipny gospodarz, to jemu nie zależy na ludziach, nie? Co to będzie?
Aż posłuchajcie, nóż w kieszeni się otwiera. Szkoda słów nawet. Znaczy może słów nie szkoda. Trzeba mówić o tym. Raz, dobrze, zmiana ćwiczenia. 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I zdejmujemy, kochani. To, co w nas, z nas zdejmujemy. A w niedzielę będę mówić o zazdrości, tak się już się powoli szykuję. <laughs> Aniu, dzień dobry. <laughs> Trochę tych tematów takich, ja wiem, posłuchajcie, ciężkich, ale jak już się wyczerpią ciężkie, to przejdziemy do lżejszych. <laughs> No trzeba mówić o wszystkim. To nie ma tak, że będziemy coś ukrywać. Nie, bo to nas wszystko buduje. Gorzej, lepiej nas buduje. Ok, teraz robimy, posłuchajcie, małpę, czyli wyrzut. Stając na palcach, wyrzucamy ręce do tyłu. Ale powiem Wam, że po prostu brakuje mi gimnastyki. Już dzisiaj szybciutko się ubierałam, żeby wyjść i żeby ćwiczyć. Jak się organizm przyzwyczai, no to powiem tak. Mój organizm, mimo że rok przybył, to odmłodniał, nie? <laughs> No bo ma lepsze ruchy. Jest mój organizm, moje ciało jest szczuplejsze, to ja się cieszę. Mniej dźwigania ma moje serce. Gabrysiu, dzień dobry. Elżbietko, witaj. Dobra, teraz lekkie rozluźnianie i bierzemy kijek. I co byśmy się nie garbili. Prostujemy sylwetkę. Tereniu, dzień dobry. Tak, kochani, ja dekorację. No, u mnie jeszcze gwiazda wisi, ale ta gwiazda to jest jako lampa. Ale dekoracje świąteczne już pozbierałam. Wianek świąteczny z drzwi zdjęłam. Wczoraj, wracając z pracy, stanęłam przed drzwiami na klatce i mówię, a to nasze drzwi? A gdzie wianek? No i jeszcze chwilę poczekam, żeby już wyjąć wiosenny.
I teraz zmiana ćwiczenia. Jakoś tak zawiewa. Chyba jednak ten śnieg przyjdzie. Ale zawiewa od wschodu. Tak patrzę na te opary ze spalania gazu, bo to taki dym w sumie. Ale gaz się wypala, spala. Ogrzewanie gazowe tutaj mamy. Ale kochani, z tymi pompami ciepła to katastrofa wyszła totalna. Powiem wam taki przykład. Jak ktoś mówi, że jego pompa zużyła 2600 kWh na ogrzewanie domku. 2600. A my w tym mieszkaniu, no bez ogrzewania, ale to, co zużywamy prądu za cały rok, posłuchajcie, dwie osoby, to jest 700 kWh. Nie jest to dużo, tylko te 700 kWh to kosztuje nas miesięcznie około 40 euro, czyli powiedzmy 160-170 zł. To teraz, jaki to jest kosmos, jeśli chodzi o pieniądze? 2600 kWh, a 700. Jak to ten gościu powiedział, pokazując licznik, czy to jest dużo, czy to jest mało. A gdzie pompa? Mówimy o ogrzewaniu na pompę. Ale gdzie jest zainstalowanie pompy? Jakie to były koszty? No i tak, jak to wszystko wychodzi. A miało być tak cudownie, nie? Dobrze, kochani, następne ćwiczenie. Nogę opieram o coś stabilnego. Ale powiem wam, że do wiosny już coraz bliżej. <laughs> W terenie, tak jak ładnie napisałaś właśnie, że 2 lutego była połowa zimy. No to kochani, cieszymy się, że do wiosny już bliżej. Znowu będziemy patrzeć, jak się tutaj pączki rozwijają w listki, jak się robi zielono, jak to takie małe stokrotki mamy, rosną stokrotki. Jak się wiśnia japońska, jak będzie rozkwitała.
Ok. Ćwiczenia, które lubi nasz kręgosłup. Posłuchajcie, kochani. Także najpierw tylko tak sobie skłony na boki. Zginamy nogi w kolanach. Jedno kolano. A, i to kółeczko. Basiu, dzień dobry, Basieńko. Tak, tak, to kółeczko tymi kolanami mi wyszło rewelacyjnie. Sama tak aż zaskoczyłam. Zaraz też zrobimy. To może najpierw kółeczko. Czyli tak, stoimy i kolankami robimy kółeczko. O, zobaczcie. W jedną stronę. No jak tutaj te wszystkie przyczepy kolankowe pracują. A, kochani, powiem Wam, że miałam taki problem. No, zastanawiałam się, co mnie boli. W łokciach. Łokcie mnie bolą. Czy tak to pobolewało, to nie można powiedzieć, to był stały ból. I gdzieś tam dosłuchałam się na temat kolagenu. I pomyślałam, że pójdę sobie kupię kolagen. Bo to też na stawy, na skórę. No. I to jest, posłuchajcie, z krzemem kupiłam. Taki kolagen z krzemem. I posłuchajcie, biorę trzeci czy czwarty dzień, bo się bierze 2 razy dziennie po tabletce. I wyobraźcie sobie, że po prostu ból nie ma. Zniknął. Czyli to był problem stawowy. I ja widzę, że mi się cera poprawia. Skóra jako taka jest faktycznie. Bo magnez tam łykałam, ale teraz sobie odpoczynek zrobię i od magnezu i będę ten kolagen z krzemem. No rewelacja, no to jest aż niesamowite, że w ciągu 3-4 dni, nawet nie 4, 3, odczułam ulgę. Uuu, bardzo fajne ćwiczenie. Dobrze, ale wracamy do ćwiczenia dla kręgosłupa. Prawa ręka do lewej stopy i zmiana. Przepraszam. Chłodno, ale ciepło. Się ruszam. Wiatr zawiewa. A u mnie, posłuchajcie, wyniosłam, mam taką kołdrę puchową. Ona nie tylko chyba puchowa, bo też jej chyba spierza trochę. A może to te pierzykaczki. I wymraża się tu. Niech się wymrozi. Później będzie się tydzień grzała. <laughs> Ale niech się wymrożą te wszystkie bakterie, wirusy i cokolwiek tam jest. Okej. I ramiona na zmianę do tyłu kółeczka robimy.
Okej, skłony głową teraz. Najpierw do przodu, do tyłu, a później na boki. I na boki. O, ale tam mi <laughs> trzeszczy. O. No, kiedyś chyba trzeszczało bardziej, ale... Okej, a teraz posłuchajcie, w ramach tych kółeczek to jeszcze kółeczka bioderkami. O, to kolana też wchodzą, ale tak już z naciskiem na bioderka. I w prawo, i w lewo. Tak patrzę, że jak trzeba stanąć. Moment, żeby się lepiej kręciło. Lepiej się kręciło biodrami. O, jeszcze przysiadów parę zrobimy. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i 10. I jeszcze, kochani, jedno robimy. Takie było kiedyś ćwiczenie maszyna, jak szyję, czyli na palce i na pięty, na palce i na pięty, na palce i na pięty. I maszyna szyję. Stopka do maszyny. Lub jak się kiedyś jeszcze były te maszyny, trzeba było ruszyć pedałem. Kochani, wdech, wydech. I jeszcze Wam pokażę, jak ta pogoda. Widzicie, wiatrzysko zaczął wiać, o, jak się drzewa ruszają. Zresztą chyba słychać szum wiatru. Pozdrawiam i do zobaczenia wkrótce. Proszę, ćwiczcie, kochani, nie dajcie się, uśmiechajcie i życzę Wam, aby te ćwiczenia poprawiały Wam humor. Miłego dzionka.